Witam Państwa. Ludzie często pytają, co się dzieje obecnie z polską gospodarką. Zwłaszcza to dwa zjawiska są niewyjaśnione. Jedno zjawisko, jak to się dzieje, że jest taki mały deficyt budżetowy, jak to PiS zdołał zrobić. Drugie pytanie, dlaczego nie ma inwestycji? Inwestycje spadły prawie do zera. Otóż jeżeli mamy dwa zjawiska niewyjaśnione, no to istnieje silne podejrzenie, że one są ze sobą właśnie związane. Otóż PiS po pierwsze ponakładał sporo nowych podatków, dość takich uciążliwych, i dzięki temu osiągnął więcej pieniędzy w budżecie, ale po drugie zwalcza, znaczy uszczelnia system podatkowy, zwalcza omijanie podatków w sposób często nielegalny, bo na przykład również PiS grozi, że jeżeli ktoś będzie legalnie zupełnie robił jakąś operację finansową, to też może być ukarany za to, że, że usiłuje legalnie wprawdzie, ale ominąć system podatkowy, więc to stwarza oczywiście potworną groźbę i, i strach wśród ludzi, którzy nie wiedzą, jak daleko można się posuwać w legalnym działaniu. E, otóż e, samo zwalczanie omijania podatków jest to słuszną, dlatego że wprawdzie my, to jest bohaterstwo, że nie płacimy podatków temu rządowi, ale z drugiej strony rząd przecież swoje pieniądze na wojsko, policję i tak dalej mieć musi. W związku z czym, jeżeli nie ściągnie z tych, co omijają podatki, to ściągnie z tych, którzy ich nie omijają. W związku z czym jest to nieuczciwe w stosunku do tych, którzy te podatki tam uczciwie, czy jak to się po frajersku, płacą. Otóż, otóż samo to, że PiS to zwalcza, jest słuszne. Gdyby w ślad za tym oczywiście szła obniżka podatków. Natomiast dlaczego nie ma inwestycji? No właśnie dlatego. Dawniej ludzie jak coś zarobili i oszczędzili na podatkach w sposób legalny lub nielegalny, to to inwestowali. Jeżeli w tej chwili PiS im wszystkie pieniądze odebrał w wyniku sprawnej działalności fiskusa, to nie inwestują, bo po prostu nie mają. I to jest skutek właśnie tego uszczelnienia systemu podatkowego i nałożenia nowych podatków. Tu nie ma, proszę Państwa, w ekonomii cudów. Jeżeli gdzieś coś znika, to gdzieś się pojawia i, i odwrotnie. No i właśnie tak jest w tej chwili z pieniędzmi. Rząd PiSu pieniądze ściąga do siebie, no i potem, potem ludzie nie mają pieniędzy na inwestycje. Natomiast co się dzieje? Rząd te pieniądze, rząd inwestuje pieniądze, nacjonalizując. A to jakiś bank nacjonalizują, a to, a to coś tam. Czyli krótko mówiąc, rząd te pieniądze wykorzystuje do powrotu do komunizmu, do powrotu do własności społecznej. I to oczywiście jest strata. Pamiętajmy, że Już Arystoteles mówił, że dzierżawca musi zrujnować majątek mu powierzony, bo jeżeli to jest jego majątek, no to on tam będzie inwestował, będzie inwestował tak jak trzeba, rozsądnie. Natomiast jeżeli to jest, on jest dzierżawcą tylko, no to on stara się zaskarbić łaski właściciela, natomiast niekoniecznie to oznacza, że jest to rozsądne gospodarczo na dalszą metę. Na przykład jeżeli ma, ma być, jest wynajęty na pięć lat i ma dostać premię w zależności od tego, jakie będą wyniki, to on tak będzie ustawiał gospodarstwo, żeby dało maksymalne wyniki za lat pięć, a dalej niech się już wszystko zsypie w cholerę, prawda? Otóż, otóż yy, to jest zresztą ogólna reguła. Ogólna reguła, yy, nie ma takiego wskaźnika, który był dobrym wskaźnikiem. Zawsze, jaki byśmy wskaźnik nie ustalili, zawsze on będzie mógł być wykorzystywany yy, nie tak, jakbyśmy chcieli. Jak to mówił socjalista zresztą Jan Maynard Keynes, jeżeli zaczniemy płacić fabryce od, od ilości śrubek, to będzie robiła śrubki wielkości mikrona. Jak będzie płacili od wagi, to zrobi jedną wielką śrubę o wadze pięćdziesięciu ton, a jeżeli będziemy płacili od wartości, to zacznie robić śrubki ze złota. Otóż niestety nie ma dobrego wskaźnika, który mógłby zagwarantować, że ten, kto wykonuje dla mnie działanie, będzie działał tak, jak ja chcę. Dlatego ja muszę być właścicielem i tylko jako właściciel podejmuję rozsądne decyzje. W związku z czym, jeśli rząd wykorzystuje pieniądze zebrane przedsiębiorcom na wykupienie od nich majątku i założenie firm państwowych, to oczywiście gospodarka na tym musi stracić. I na tym, tym pesymistycznym akcentem kończę, bo powtarzam jeszcze raz, bardzo cenna jest równowaga budżetu, natomiast nie kosztem rozwoju, nie kosztem inwestycji. Dziękuję za uwagę.